Jeden. Hello, hello, tutaj companiero Amongo, muchachos, Jarczingos, onas, Morvankos, buenos dias.
Gras.
Buenos dias.
No.
Hola, hola, amigo.
<laughs> Hola.
O, hola, hola, dzisiaj kolejna mapeczka, sobie gramy w takim, kurde, trio. Horror mapeczka w Garry's Modzie o nazwie Haunted Mind.
Nie pchaj mnie.
I tutaj no, mamy już takiego bardzo mocno podnieconego Jarczinga, już nie może doczekać po prostu kolejnych jumpscarów.
No tak.
I no, to tyle.
Tak.
Więc wytrzymacie lampy, a ja będę trzymał łom.
Okej.
Dobra.
Idziemy zwiedzać.
Tutaj.
Okay.
Went?
Możecie pochodnie zapalić, w sensie tutaj tą i tym, latarniami?
Nie.
Zobaczcie. A, to tak nie działa, dobra.
To nie jest pochodnia.
Byłoby fajnie.
Dobra, to...
Dobra. Ja...
A, need to find the key, dobra, zamknięte.
Idziemy do wentów.
Haja, dobra. Po kolei, po kolei.
Dobra.
Po kolei, nie bijcie się, kurde, tymi.
Ła.
To nie jest bitwa na lampy.
Bitwa na lamp. Prawie, prawie jak na duszki.
Idziemy za Morwankiem. Dokąd nas ten mroczny węd poprowadzi? Tego nie wie nikt.
O, teleportowało mnie.
O nie, lampiona zostawiłeś.
A, to jest tylko jeden w takim wypadku. Czy was nie tepnęło?
A nas nie tepnęło. Morvanek tylko zniknął w kryzysie.
Mam backroomsy!
No cóż.
To są backroomsy! <laughs> Dosłownie.
<laughs> Morvanek zniknął w kryzysie.
Co jest?
Czekaj, można otworzyć chyba?
Morvanek dostał się do backroomsów.
Nie, nie można.
A, nie można.
Mam tu nieskończone schody tutaj mam.
Dobra, Morvanek utknął w kryzysie.
Dobra, to jedę w lewo.
O.
Co tam jest? Ja tu mam dużo krwi.
Lampa mi zgasła.
Znalazłem coś.
A ja zniknąłem w kryzysie też.
A wróciłem do wentów.
Jestem w jakichś chodzących celach. O cholipka.
Bu.
Halo? O kuźwa.
Mnie nie przestraszysz.
Proszę mi tak tutaj nie używać nadnaturalnych mocy Stranger Things walone. W którą stronę iść?
Właśnie, ja miałem sobie obejrzeć.
Tego nie wie nikt.
Do
Cholipka.
Ja tylko mnie nie tepnęło.
przodu.
Tylko mnie nie tepnęło, więc...
A dupa nie do przodu.
No, tu jest wyjście.
Dobra.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Ja jestem właśnie w jakichś backroomsach, no.
No też byłem w backroomsach.
Jesteś...
Halo, coś klikło się.
Nacisnąłem przycisk.
Proszę nie klikać mi, bo ja chcę wyjść stąd. Czemu tu jest tak ciemno?
Najwyraźniej to nic nie było. Co to był za dźwięk?
O jest.
<laughs>
Ja pierdzielę!
Zombiak?
Pomóż mi! No, pomóż mi, mam lampę!
Pomocy, zgubiłem się, jak stąd wyjść?
Morwan, co ty robisz?
No czekam, aż tam wejdziesz.
Dasz
Halo, to do tej pochodni? Nie. Dobra, cholipka.
radę sam.
O ty chamie.
Kill that zombie. Kill that zombie, show no mercy.
Dobra, ja mam lampę, to ty bijesz, ja mam lampę.
Halo.
O kurcz.
Idę po lampę drugą, wracam się po to.
Halo. Ja mam tą drugą lampę ze sobą.
Ja też mam lampę.
Mam lampę.
A, no to jesteście zarąbiści, że macie lampę.
O, znalazłem tarczę.
Każdy ma lampę.
Miałem jumpscare'a.
Ja, cholipka, nie wiem gdzie jest. A!
Ja pierdzielę.
Boże święty, co to za dźwięki jakieś porąbane, weźcie.
Ale to jest głośna mapa.
Dobrze mam na 10%.
O, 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 o,
<laughs> Będzie replay z tego, na pewno.
o.
Dobrze mam na 10%. Dobrze mam na przycisk gadanie.
Znalazłem jakiś klucz.
Ja nie.
Jakiś facio mi przyleciał.
Ja nie nagrywam, więc nie muszę.
To jest kot jakiś kolejny.
To nie jest kod.
Tylko?
Na klucz, skoro nie wiem, gdzie mam go wziąć.
No my mamy klucz jakiś.
O! Nowe pomieszczenie, lampa.
Czemu zawsze jak gramy za Amongiem, to on zawsze trafia do jakichś dziwnych pomieszczeń?
That's strange.
Nie wiem.
Ja pierdzielę, ale jestem obsrany.
Już drugi raz tak było.
Halo?
Może musimy się cofnąć.
Co się dzieje? Czemu tu jest kanapa taka? Co?
Nie wydaje mi się, tutaj coś musi być.
Help me, Obi-Wan Kenobi, I am alone.
I'm stuck.
Boję się, gdzie moi koledzy?
Ja się cofnę chyba.
Cofnij się, cofnij się.
Weźcie mnie, uratujcie, bo naprawdę jestem tak obsrany, że naprawdę majty muszę iść kolejne chyba.
Dasz radę.
To jest jakieś dziecko, what the hell?
Dlaczego on zawsze dostaje to?
Kto mi tu dziecko jakieś podstawił na krześle? What the hell?
No ostatnio też dostał jakiś...
That's kinda creepy.
Ostatnio też dostał. Jak graliśmy tam w backroomsach.
Amo. Amo.
Chyba też się cofam.
Jak stąd wyjść?
O! O!
Jak stąd wyjść?
Tepnęło mnie.
Ej, tu pułapka.
No, było słychać.
Nic tu nie ma. O, tutaj dobra.
Bolało mi w uszy.
Dobra.
Okej, długie pomieszczenie. Zombie. O nie.
Dobra, tyłem idę przez te backroomsy.
No.
Dupa, nie tyłem.
Jaki chłop tym idzie? Boi się.
O!
Kurwa, to jest takie... O! Drzwi.
Okej, szkło tu pękło. Ej, chyba z drzwi znalazłem. Halo? O, znikłem. O! Ja jestem na początku gry.
O, ja dotarłem do jakiegoś innego pomieszczenia.
Jestem na początku gry, ale lampę mi zabrali.
6291.
No to nie wiem, zapisz sobie.
Jakby był czatem, zapisał.
Ej, którędy wy poszliście dalej tą wentylacją?
6291.
Tak.
Tam jest tu później rozgałęzienie, więc no.
Mnie tepnęło, więc wiesz, uważaj.
No tak, tylko że...
Ej, Jezus. Chyba to jest na jedną osobę tego.
Chyba tak.
Nie, no skoro tepa w różne miejsca, to chyba nie.
No to chyba właśnie
O,
Cześć.
jedna
Tam, w prawo.
hello there. W prawo? Dobra, to idziemy w prawo.
Jest problem, bo...
Każdy przynajmniej co innego przeżył.
Mm.
Ja pierdolę.
Dobra, idziemy w prawo. Prawo, prawo.
Naprawdę jakiś, bo...
O!
Szkoda, że ja to nie grywam, bo była trzecia perspektywa. Ale no mnie tepnęło w różne...
No widzisz. Ja tu mam jakiś guzik. Czekaj, Morvanek, bo tu guzik jest jakiś.
A, już tutaj wcisnąłem.
Shotgun has been unlocked. Kurde, znowu Jarczing pewnie jakieś givery tutaj sobie respi, jak ostatnio.
No.
Nie, nie, nie.
Znalazłem klucz, możemy wracać na start.
Nie.
Otworzyłem to tym kodem, co znalazłem wtedy, nie?
Poczekaj, poczekaj, się rozejrzyjmy tutaj.
Dobra, wracaj jeszcze. Shotgun has been unlocked, tylko jedna osoba ma shotguna, więc no.
No.
Ja mam.
Nic nie ma, tutaj trochę takie kanapki.
Dobra, poczekam na ciebie.
Czekaj, czekaj,
Ej,
Czekam, czekam.
się pięknie rozglądam.
bo ja otworzyłem te drzwi na spawnie.
Ale nic chyba nie ma.
Tylko otworzyłem.
To czekaj, czekaj nas.
Poczekaj, to poczekaj na nie, na nas teraz, bo idziemy właśnie.
No czekam, ale tam widzę jakąś czerwoną lampkę.
No spoko, my teraz już tam też idziemy.
Ja czekam, bo nie mam lampiona. Tylko dlatego czekam na was.
<laughs>
Hehe, boi się.
No nie, bo po prostu gówno widać.
Hello, darkness, my old friend.
Cześć.
Dobra, idziemy, idziemy, pany.
Oddaj mi lampion! Chamie!
<laughs> No, znajdź sobie inny lampion. Złodzieju. Idziemy, idziemy.
Cham mi zabrał O, shotgun tu jest, leży.
Chodźcie,
O, każdy shotguna dostał, widzę.
O Jezu.
Strzelać w to, barbarzyństwo.
Dobra, teraz speedrunuję, a wy strzelacie.
Strzelaj to.
Ja już nie mam amunicji.
Kill him.
Mam nadzieję, że wiesz.
Jest 6 amunicji, no.
To ja mam.
Czekaj, ja się spróbuję wrócić, zobaczyć, czy to jest...
Easy.
Czy to... Nie, nie mam amunicji.
Ja poszedłem w lewo.
Musimy włączyć tego.
Nic nie widzę.
Musimy włączyć prąd.
<laughs> Morvanek, trzeba było ze mną iść. O, coś trzeba naprawić tutaj.
Trzeba prąd włączyć.
Chodź, Morvanek, czekaj, wracam po ciebie, chodź.
O, widzę cię. Witaj, dziękuję.
Idziemy w tą stronę. Tutaj po lewej trzeba coś naprawić, więc
Gdzie wyjdziecie?
Tutaj...
tutaj...
Trzeba prąd. Prąd trzeba włączyć.
A spróbuj otworzyć teraz. A, zamknięte.
Kabelki są z tyłu.
Tak, ale to mówiłem właśnie, że tutaj broken to jest, nie?
A, ta, dobra.
Trzeba naprawić to. Dobra, czyli musimy pójść do Jarczinga w stronę.
Trzeba prąd włączyć. Ale...
A nie, jeszcze...
Prąd na...
Jarcik, no, policja cię szuka, uciekaj teraz. Storage zamknięty, tutaj też chyba zamknięty. Oła!
Sorry.
<laughs>
Ja nie chcę speedrunować, ale no idę do przodu.
Chciałem te kraty spróbować otworzyć, <laughs> to zarąbałem ten.
Ja chodź, bo jestem na jakiejś stołówce.
A my się rozglądamy.
Tutaj jestem. A mogę, czekaj. Tutaj, poświeć mi proszę.
Ile? Dobra. A, tam coś jeszcze, dobra.
No, poświeć mi tutaj.
O, no proszę, a Jarczing jak zwykle speedrunuje, a i nie wyjeżdża.
Nie speedrunuję. Znalazłem klucz.
Było się z nami trzymać.
My eksplorujemy.
Nic chyba nie ma więcej, nie?
Dobra.
No, my tu bardziej się wgłębiamy w ten świat, no.
A to jest...
Tu chyba Jarczing też szedł, nie?
Jest problem.
Na pewno.
O!
Co znalazłeś?
Spluwa.
Znalazłem klucz, ale mnie
Gnata.
A.
zamknęli w pomieszczeniu, do którego wszedłem.
I już nie wyjdziesz, dobra.
No dobra, mogę wejść.
Sprawdzaj wszystkie D, czy możesz otworzyć. O!
Przeczytał?
Ja znalazłem jakiś klucz, nie wiem do czego, ale znalazłem klucz.
Co nie ma?
Nic nie ma.
Dobra, idziemy dalej. No widzisz, i po co był ci ten klucz, Jarczing?
Jak coś to...
Po co?
Nie wiem, ukryłem go w moich pośladkach.
<laughs> Dobra, wchodzimy, wchodzimy. FBI open up.
Jak coś to na stołówce nic nie ma.
O. Wow, otworzyłeś coś, Morvanek.
O, jak miło.
Gdzie jesteście?
A tutaj jeszcze masz drugie.
I tu jeszcze jedno.
Prawie właśnie.
Poświeć mi proszę. Tu nic nie ma, dobra.
Nic nie ma, jeszcze te zobacz.
Teraz tam.
Widzę was, koledzy.
Nic nie ma.
Tam coś z tyłu może być może było, ale sprawdziłem, nic nie ma.
Gdzie nas widzi Jarczing? Gdzie on jest?
Był za nami.
Tutaj.
A, dobra. Byłeś tu na górze już, Jarczing?
No nie, ja eksploruję z wami. Ja byłem w stołówce, w stołówce już nic nie ma.
To chodź. Ciemno.
Ale znalazłem klucz i chyba wiem, gdzie go użyć.
Weź mi tutaj poświeć.
Dobra, idziemy tutaj.
Możliwe, że wiem, gdzie go użyć.
Najgorzej, bo tu nie ma trzeciej lampy, nie? Tu nic.
No.
Dwie osoby muszą chodzić razem, nie?
<laughs> No cóż, bywa i tak.
No i ja speedrunować.
O!
Przynajmniej jesteś ode mnie uzależniony.
Wenty. Bo spróbuj na drugiego pokoju wejść tam jeszcze naprzeciw.
No właśnie, chodźmy najpierw środek, a zamknięte.
Nie, nic nie ma.
Dobra, to idziemy tutaj, zobaczymy wenty. Halo? Czy jest tutaj w środku jakiś szczur?
Ale zaraz znowu będą backroomsy.
Ej, chodźcie mi pomóc, bo się zablokowałem.
A! Ej, znalazłem ten sprzęt.
Pomocy.
O. I to on jest do naprawy tych pewnie świateł.
Tak jest, dawaj.
Dobra, pomocy!
O, hej.
Popchnijcie mnie. Zobacz.
Się robi tak. <laughs> O.
<laughs> Mam lampę!
Masz lampę. <laughs> Czekaj, chodźmy po niego.
Chodź, chodź Jarczing, łap, dobra.
O. Nie zabijaj.
Misklik.
Ham. Prostak.
Jaki widzisz, no. Pana jest menda, a mi postak. O, proszę, proszę.
Backroomsy znowu.
Idziemy, idziemy. Co nas tu czeka? Tego nie wie nikt. Schody do piekła. To na pewno. Coraz niżej.
Find 3 cans of fuel.
No proszę, gena trzeba naprawić.
DBD?
No, wszystko jednym ta gra. Nie lepiej łomem ci, Jarczing?
Nie, nie masz nielimitowanej amunicji.
I chuj.
<laughs> Ej, patrzcie, jakie zejście. Mi się wydaje, że tutaj się otworzy, patrzcie. Za wami, za wami.
Ano. Ano.
Tu. To potem chyba się otworzy, jak napełnimy.
Być może. O!
Dobra.
Patrz!
Wow! Patrz!
Trzy.
<laughs> Widziałem tylko Morvanka, jak tylko jakiś tutaj triggeruje.
Ja podskoczyłem na siedzeniu, nie?
Dobra, idziemy za Jarczingiem, bo Jarczing wie, dokąd zmierzamy. O!
To pierwszy?
Sekretne laboratorium Huberta Moszki.
O! SCP-106, chodźcie zobaczyć.
No mówię właśnie, sekretne laboratorium Huberta Moszki, numer 500.
Leży.
O, tu jest zagadka jakaś, trzeba coś znaleźć.
Tak, jakieś te trzeba będzie.
A, te mają.
Tak, rozwalajcie te i trzeba będzie dopasować.
Ja mam kwadracik, czyli kwadracik gdzie... O Boże, to trzeba będzie...
Włożyć.
Tak, dokładnie, nie?
Włóż mi tu
Mam kwadrat.
Weź... Ty, ja mam kwadrat. A ja... Czekaj.
Nie, bo ja mam kwadrat.
Ja mam większy, ty masz mniejszy. Tak. Ten...
That's what she said, hehe.
O, dałem radę. To tam po lewej...
Dobra, ja też pakowuję.
Amongo, ja mam takie pytanie do ciebie ogólnie. Jak ci smakowała zupka chińska?
No. Co mówisz?
<laughs> Widziałem ten filmik z zupką chińską.
Jak ci smakowała zupka chińska?
Zarąbista była.
<laughs>
Ale nie no, to mi zrobiło takie tego, że...
Nie, nie pasuje chyba.
Musi.
Kurde, to spróbuj ty wcisnąć, bo mi tam nie pasuje.
O, cholipa.
A, ta też nie pasuje. To?
Włożyłem i tego, włożyłem i odłożyłem. Noż...
Włóż mi mocniej.
Step bro.
<laughs> Włóż mi mocniej, będę trzymał, wam będę świecił. O!
No.
Dopchaj! O, dobra, puść to. Dobra, jest, weszło. Jeszcze dwa. O, było, było.
Wiem. Okej.
Dawaj, jedziesz. Włóż mu mocniej, <laughs> włóż mocniej.
Ja kolej... Ja chcę być kolejny.
Staram się.
Pchaj, pchaj.
Czekaj.
<laughs>
Ja chcę być kolejny. A może kucnij?
Na raz, Morvanek.
Może kucnij.
Mocno, o tak, pięknie
Dobra.
Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
włożone.
Dawaj.
Teraz Jarczing. Spokojnie, dla każdego się pomieści, jak się pomieści.
Jest!
O, idealnie.
Jak ktoś mi zajebał
Chodźcie, idziemy dalej.
<laughs> Ja ci zajebałem lampę.
lampę.
Moja!
Idziemy dalej. Huberta Moszki, kurde. Jak się biją o tą lampę, jak ją na paleńce.
Dobra, lecimy. O lampę.
O, fuel.
<laughs>
O, tu się bijcie, bo tu macie kolejnego konkurenta. Ej, gaz karnister. Dobra, weź Morvanek.
Joink.
Ej, dobra, tu będą takie trzy pomieszczenia i trzy zagadki.
Jeden.
No.
No.
Chodźcie, chodźcie.
Pan zagadka.
Idziemy, tylko...
O ty gałganie wredny.
<laughs>
Chodź.
Dobra.
Na twoje nieszczęście tutaj się ten.
Muszę eliminować konkurencję.
O, ciul. O, umieram.
No, Morvanek!
Nie miałem broni żadnej.
No. Nie da się respić.
Dobra, nie strzelajcie się, chodźcie za mną, byczki.
O, lampa przyszła.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Lampa przyszła, dobra.
Nie da się respić, tylko broni się da respić.
Dobra. Jak coś tam jest potwór, wieście, idźcie go zabijcie.
No okej, mam rakiet launchera.
Tylko Morwanka nie wysadź.
Zostaw tego.
Nie wysadź Morwanka.
Ale gdzie wy jesteście, bo ja was widzę.
Dobra, jeszcze headcrab został. Dobrze, idziemy. Tam zaraz później będzie kolejna lampa, więc no. Mam strasznie mało życia. Kto miał tego fuela?
Ja miałem, ale już się podniósł.
A, bo to się automatycznie chyba liczy.
Pewnie tak. O, widzę, widać już drugą lampę.
Dobra, to idziemy dalej. Tam macie lampę kolejną. Czy ja mogę sobie hapsy zrespić?
No dawaj moją lampę! Złodzieju.
Hapsów nie można respić.
Ja chciałem zobaczyć, coś tu na końcu tego tunelu jest, nie?
Dobra, hapsów się nie da respić, więc musicie...
Jest tu coś na końcu tego tunelu.
Musi być fuel.
Nie, a czekajcie, bo tutaj nie byłem, tutaj nie byłem.
A to nie da się otworzyć.
Daj, Jarczing. A nie, to zamknięte jest.
Ała.
Idę, idę.
Amongo?
No, idę.
O, lampa tu jest.
Dobra, to idziemy dalej. Ja mam 14 życia, więc mało. Będę trzymał tą lampę. Idźcie przodem. Okej, drugie pomieszczenie. No masz drzwi, możesz otworzyć, tak?
No właśnie.
Zobaczmy.
O, tu jest fuel.
O, no i nice.
A, no tak, to jest fuel.
Dwa.
A co jest tu dalej?
Nie wiem, ale się dowiemy.
Tu nic nie.
Otwieraj. Open up. Wchodzisz,
Nic tu nie ma.
Lampa.
A nie jest.
Morvanek, wchodzisz. No chodź, ja będę za tą.
Czy jak ja mam wejść, jak nic nie widzę?
No.
No to zacznij widzieć. Masz lepszy wzrok.
Ja mam 14 życia, jestem na strzała, więc no.
Jak to mówił Senterusz, masz lepszy wzrok.
Ale labirynt. Turn on the generator. O, cholipka. Brońcie mnie!
Nie mam amunicji już.
Jarczing, ty nie spierdzielaj, tylko broń!
Strzelaj tą rakietnicą.
Morvanek, lecisz!
<laughs> Strzelaj, strzelaj!
Nie mam!
Nie stawiaj Morwanka tak. O, cholipka. Też nie Obi-Wan Kenobi.
Zamknąć!
Ej, dobra, ale jeszcze jednego potrzebujemy.
I.
Turn on
Jest, wszystkie
Nie!
generator.
trzy już
Mamy 3.
A, czyli tam znaleźliście kolejny jeszcze?
wszystkie już trzymamy. Ta.
Amongo, myślisz do 3?
Tak.
Wiem, że to może być dość trudne dla ciebie, ale...
1, 4.
Uno, dwa, trzy.
Uno, dos, tres, cuatro.
Jary, jary, dobra. Klikajcie tutaj tego gena.
O, on!
Jest! Patrzcie, światłość!
Ale...
Co to było?
Strzeliłbym jechał. Prostak.
O, medkit jest tutaj.
<laughs> Jest tutaj ja?
Kurde, jakie bezbożniki wredne.
Ale masz teraz więcej zdrowia.
Słuchajcie. Tak. A za to moje zdrowie trochę ucierpiało.
Psychiczne?
A!
Tak. Dobra, chodźcie, bo tu była winda. Windą do nieba. O, jednak to działa.
Hehe. Jakby była...
Hehe, to nie tak prosto chyba. A tutaj?
Masz tą lampę swoją.
Coś sekretne? O, jednak nie.
Dzięki za lampy, ziom.
Czyli czegoś jeszcze tutaj chyba potrzebujemy.
Czy nie, tam tutaj coś trzeba znaleźć, na pewno w takim wypadku. Tu się otworzyło.
Turn on generator. Nic nie ma.
A ja zniszczę wszystkie te rzeczy.
Nie, raczej sekretnego tu przejścia nie ma.
A tam jesteście pewni, że wszystko na przodzie tam przeeksplorowaliśmy?
Wiesz.
Nie, ta jedna się ta została do otwarcia. Jedna brama.
No właśnie, a tam chyba i nie można było wtedy
No, brama.
Ta, nie, można było, ale nic się nie otwierało chyba.
kliknąć, no. Nie działało, dobra, idziemy po lewo, tam gdzie były
Lewo.
Ta.
trupy, no. Słuchajcie.
Nie.
Czyli jednak nie.
Ale spamujesz. A może tutaj, bo tu się lampa świeci. A nie, dobra, to nie.
Ale tu byliśmy i te rzeczy wkładaliśmy.
Czekajcie sekundę.
Na przodzie, nie wiem, czy labiryntu właśnie całego tego nie zrobiliśmy.
Dobra, już jestem.
Dobra, to...
Gdzie, panowie, gdzie jesteście?
Ja na spawnie.
Czemu na spawnie?
A czemu nie?
Gdzie ja jestem?
Morvanek się zgubił.
Jestem w pierwszym pomieszczeniu tym z labiryntu, jakby to powiedzieć. Tam, gdzie różne te były. O, widzę światło.
No to ja czekam tego, ja czekam przy generatorze.
Jestem. Jestem.
Czegoś tu brakuje.
Ale poczekaj, bo ten generator jest podłączony do tej wielkiej maszyny.
Chodź się cofniemy na spawna.
Może tutaj coś z tej wielkiej maszyny trzeba kliknąć.
Myślisz? Ale nie no, światło odpaliliśmy, nie wiem co dalej w sumie. Mi się wydaje, że może... A na górze?
Właśnie coś może na górze jeszcze.
Wow.
A na górze też się światło zaświeciło.
To może tam.
O, jak tu widno nagle.
A ja wiem! No tak, no bo tam drzwi były zamknięte. Wiem, idź prosto idźcie.
A ta, tu były te drzwi pozamykane.
Dobra.
Przez te...
Nie tu.
Nie tu?
Tu prosto?
Tylko tu.
Ej, tutaj, tutaj, za mnie chyba, chodźcie.
Ta, tam.
Tutaj, tu, nie, gdzie? Tu. Tu chodźcie do mnie. Tu na pewno.
Tutaj?
Tak, tu na pewno, te.
Idę.
O jest, otwarte, masz rację, Jarczing.
O nie, bogowie, znowu walka! Bij
Jarczing...
Amongo, idziesz pierwszy.
ich na pyrę!
Ja nie mam amunicji. Czemu ja nie mam amunicji, ja muszę bić z łomu?
Ja mam tylko 6. <laughs> Jarczing taki potężny przeciwnik z bazuką ma i tak ucieka.
O, wyszliśmy.
O, cholipka.
Asasini! Góry spadają.
There are too many of them!
Jezu, trzech ludzi nie umie zabić, dwóch.
Ej, weź, bo tu jakiś headcrab mi bije. Cholipka. Co to jest?
Jesteśmy na dworze.
Wyszliśmy na dwór.
Co za dźwięk?
Na.
Nie podoba mi się ten dźwięk.
Wydaje mi się, że musimy wziąć te wszystkie czaszki do tego pojemniku.
Czach, no.
Czaszki?
No.
Do pojemnika.
Dobra. If you say so.
Trochę dziwna mapa, że musimy czaszki zbierać.
No.
No a takie dziwne mapy są właśnie horrorowe.
Tak to działa.
To jest jeszcze jedna.
Też mam jeszcze jedną. O!
A. Ja pierdzielę.
O, patrzcie!
O, ściany się te obniżają.
Wolność!
Wolność!
Niech żyje wolność.
O, auto!
I auto, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa. Odpalaj to.
Nie, lepiej chodźmy pieszo, bo paliwo trochę drogie.
<laughs>
Bo.
Udało nam się uciec.
To co, rzutka na ucieczkę?
Nentili?
Na paliwo?
A to nie jest ten youtuber?
Jaki youtuber? No ja jestem youtuber, no także zostawcie łapeczkę, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, komentarz i
Nie, nie.
I do następnego.
żegnamy się tym akcentem. Do następnego, yo!
Ale.
Siema!
No. Ale w ogóle ten typ, co stworzył tą mapę, jest youtuberem. Nemtilia, i który nagrywa trochę SCPSL.